Powiem ci coś jako bogaty kumpel, którego zapewne nie masz, ale powiem ci to. Twoje problemy się nie skończą. Twoje problemy będą zawsze, tylko będą to problemy wyższej jakości, bo przestaną to być problemy, jak się wzbogacić, jak mieć milion, jak mieć bańkę na koncie. A później zaczniesz się martwić, jak tą bańkę utrzymać, bo jak raz dotkniesz taką walizkę, w której jest milion złotych, to twoje stresy w życiu dopiero się rozpoczną, bo ty zamiast myśleć, jak mam zarobić coś, czego nie mam i mieć to, i dostać to, to nagle będziesz się martwił, okej, co mam teraz zrobić z tymi pieniędzmi, żeby one nie zniknęły? I to jest o wiele większy stres. I tego Ci życzę, takich problemów, bo ten rodzaj problemów jest znacznie lepszy. Ale to jest dobra lekcja dla Ciebie. Twoje problemy nigdy się nie skończą. Co najwyżej zwiększy się jakość Twoich problemów. I nie uciekaj od problemów w życiu, bo to jest normalny jego element. Chcesz, aby mieć problemy coraz wyższej jakości, źródło stresu coraz wyższej jakości i żebyś nie musiał się martwić o to, w jaki sposób zarobić ten hajs, ale jak go utrzymać. Ale to wciąż będą problemy i twój stres nigdy się nie skończy. Także zaprzyjaźnij się z nim, przybij z nim piątkę, bo czy chcesz, czy nie, to będzie zawsze element twojego życia. I nawet Elon Musk czy inni wielcy miliarderzy, słuchaj, też mają problemy, ok? Pieniądze nie kończą problemów, rozpoczynają nowe. Zapamiętaj to. Ale to są dobre problemy, mimo wszystko. Lepsze niż takie, jakie mają ludzie biedni.